Teraz w tym odcinku porozmawiamy sobie o dwóch głównych kłamstwach, w które niestety ludzie wierzą, jeśli chodzi o związki czy relacje. Niestety te kłamstwa często niosą za sobą bardzo drastyczne wydarzenia. A więc kłamstwo numer jeden. Kłamstwo numer jeden brzmi, że to drugi człowiek powinien dać ci szczęście. Kiedy ludzie wierzą w tak okrutne kłamstwo, że druga osoba jest odpowiedzialna za twoje szczęście, to niestety później popadamy w dramaty. Bo jeżeli oczekujemy, że druga osoba, która nie jest tak naprawdę idealna, bo nikt nie jest z nas idealny, ma pewne wady, wady charakteru, ma pewne ułomności, ma pewne lęki, strach, to wszystko razem wzięte. I my oczekujemy od takiej osoby, gdzie ona sama nie jest szczęśliwa, że ona da nam szczęście. Oczywiście jest to niedorzeczne. Później niestety ludzie się bardzo często targną na życie, bo oczekiwali, że druga osoba da im szczęście. Niestety tego szczęścia nie otrzymali i wtedy niestety dla nich życie już było skończone. Tak naprawdę to najpierw my, co o tym nikt praktycznie nie mówi, bo nie uczy o tym w szkołach, nie uczą o tym w ogóle rodzice, bardzo rzadko, niektórzy może tak, ale w większości nie. Nie mówią o tym w telewizji, że najpierw budujemy miłość i szacunek do nas. I później na tym właśnie jakby schemacie przyciągamy podobną do siebie osobę. Kiedy mamy tą miłość zbudowaną, wtedy możemy się tą miłością z innymi podzielić, dlatego że mamy. I właśnie podobną osobę spotkamy, bo ona też również ma miłość do siebie, ma szacunek i wtedy nie ma oczekiwań, wtedy nie ma wyrzutów, wtedy nie ma krzyków, że miałeś mi dać miłość, opiekę, miałeś mi dać to wszystko, a mi po prostu nie dałeś. I później oczywiście, jak wiemy, jak są oczekiwania, to muszą być również rozczarowania. A więc to jest pierwsze kłamstwo. Kłamstwo numer jeden, kłamstwo numer dwa to było numer jeden. Kłamstwo numer dwa polega na tym, że mówimy, że druga osoba jest odpowiedzialna za to, jak się czujemy. I często obwiniamy. Często się kłócimy z drugą osobą i mówimy, ty mnie zdenerwowałeś czy zdenerwowałaś i wieszamy na tej osobie psy. Tak naprawdę nikt nie jest w stanie wejść do twojej głowy i zmusić cię, żebyś był czy była szczęśliwa, czy radosna, czy zdenerwowana, to ty tak naprawdę kierujesz swoimi emocjami, nie ta druga osoba. A więc przestańmy obwiniać innych za to, jak się czujemy. Ty masz i wyłącznie wpływ na swoje myśli, na swoje emocje. Jeżeli nie masz, no to wiadomo, pozostaje praca nad sobą. Wow! Ale to będzie długi czas, długi okres w moim życiu. Tak, to będzie czas do końca twoich dni. Ale zapewniam cię, kiedy zaczniesz poświęcać czas na rozwój nad sobą, ty nie będziesz oczekiwał od ludzi żadnych tych emocji, fajnych emocji, żeby oni ci dali te emocje. Będziesz po prostu podchodził na miękko do każdej sytuacji. Oczywiście może się tak zdarzyć, że czasami się zdenerwujesz, ale nie będzie ci tak łatwo zranić. A osoby, zobaczmy teraz w internecie, mówią, na kogo głosowałeś. I jak już nie głosowałeś na tą osobę, na którą ta osoba głosowała, to ta osoba już się denerwuje. Ta osoba już cię hejtuje. Właśnie. Kiedy nie masz oczekiwań, tak jak powiedziałem wcześniej, nie masz rozczarowań. A kiedy pracujesz nad sobą, te oczekiwania znikają. Bo wiesz o tym, dochodzisz do wniosku, że nikt na tym świecie nie jest doskonały. Nikt. Ale przede wszystkim zmienia się twoje zdanie o tobie i również się zmienia twoje zdanie o innych ludziach. Bierzesz wszystko na miękko. Nie masz tyle stresu. Zobacz, jak stres zabija ludzi. Co druga czy co trzecia osoba w dzisiejszym świecie jest zestresowana. Zapytaj się siebie, czy tak warto żyć? Czy tak warto żyć do końca swojego życia? A nie lepiej myśleć o pozytywach? A nie lepiej myśleć o podróżach? A nie lepiej myśleć o celach, o realizacji swoich planów, niż się kłócić w internecie? Na kogoś wyrzucać pomyje? Nie lepiej? Zadaj sobie pytanie. Dlatego pamiętaj, nikt oprócz ciebie nie ma wstępu do twojej głowy. Jeżeli ty denerwujesz się na pewną osobę, że ona wybrała tego prezydenta, ty wybrałeś innego, już się denerwujesz z tego powodu. Nie widzę tego dobrze. Naprawdę nie widzę tego dobrze. Dlatego pamiętajmy, numer 1. Nikt nie jest odpowiedzialny za twoje myśli, za to, jak się czujesz. To ty jesteś odpowiedzialny czy odpowiedzialna za to, jak się czujesz na tym świecie. I drugie, nie oczekuj od drugiej osoby, że da ci szczęście, bo najpierw szczęście budujesz w środku, później się tym szczęściem dzielisz z innymi. Pozdrawiam.